Prosta zasada. Przyjmijcie tak, to jest w ogóle podstawa energetyki, jeżeli chodzi o oddziaływanie form i kształtów. To, co jest okrągłe, ściąga energię do środka, to, co jest szpiciaste, energię wyrzuca. Ok?
Mhm.
Prosta rzecz. Jeżeli będziemy w takim pomieszczeniu, tak jak tutaj, i jesteśmy w środku, to jesteśmy doładowywani energetycznie. Jaka ta energia jest, to nie ma znaczenia, dobra? Tylko mówię o podstawowej zasadzie. Jeżeli jesteśmy w takim pomieszczeniu, to jesteśmy wyładowywani. Skąd się właśnie weźmą kamienie węgłowe się wzięły? Na węgłach, czyli tu, żeby to nie wyrzucało. I jak będziecie w jakimś starym mieście, takim XIV-XV wiek, to bardzo często w kamienicach na rogu widać takie gigantyczne głazy po prostu układano.
W moim domu tak jest.
Przyjrzyjcie się.
W moim domu też tak jest.
No, no, no,
905 rok.
Są, no.
Jak zacząłem kopać w jednym miejscu kanalizę, ciągnąłem, jak zaczęliśmy wyciągać wszystkie idealnie, później właśnie kolega przyjechał, energoterapeuta i mówi, no to masz tu kamyczki
no, no, no. No.
Ale mój dom też stary i tak około 150 lat i glina się okazało, tak jak tu
poukładane, nie?
No.
rozmawialiśmy w środku. Z zewnątrz wygląda, że to jest nowoczesny dom, a się okazuje, że jest właśnie tak i właśnie też z tymi kamieniami, nie?
No to te kamienie węgłowe są układane w odpowiedni sposób, z
W odpowiedni tak,
Tak,
odpowiednią
dokładnie.
tak, tak, tak.
polaryzacją i odpowiednio dobierane do wielkości domu.
Biegunami tak. Mhm.
Tak, tak. Natomiast wszystko działa na zasadzie naczyń połączonych. Jeżeli mamy coś, co ściąga energię, no to wiadomo, w otoczeniu tej energii musi być mniej, tak to nazwijmy w cudzysłowie, tak? W zależności od wielkości. Na przykład kopuła, ta, którą mieliśmy w Markach, strefa oddziaływania, taką generalną miała około 50 metrów.
Ściągał energię.
Tak.
Czyli sąsiadowi podbierzemy.
Do tego stopnia, że zablokowała budowę na działce sąsiedniej. Niestety, tak, zaczął budować przed moim tatą i mój tato zbudował dom, a ta budowa cały czas stoi, to od 20 lat stoi, znaczy, przepraszam, 10 lat stoi. I to też jest tak, że im bliżej jesteśmy, tym energii jest więcej. Czyli tu będzie najmniej, tak, a tu będzie już więcej, a najwięcej będzie w środku, tak? I nagle się okazuje, że kwiatki, które są tu przy kopule, tak, takie zwane kosmosy, które powinny mieć metr, mają 2,5 metra wysokości. To jest piękny wyznacznik właśnie energii życia, kwiaty, rośliny w domu. Jeżeli wam kwiaty więdną, to trzeba powiedzieć, dlaczego wam więdną, bo to jest jakiś powód ku temu. Tak?
No dobra, a ona ściąga ogólnie z przestrzeni, czy z ludzi również?
Ze wszystkiego.
No tak.
My jesteśmy niczym więcej jak urządzeniami bioenergomaczymi.
Bardziej zagęszczoną tą energią.
My też mamy tą energię wszystkiego, tak?
No. Mhm.
Więc jak jesteśmy tutaj, to wiadomo, ona ściąga nas, ale jednocześnie dochodzi energia od zewnątrz, tak?
Mhm. Tak.
Dlaczego o tym mówię? Bo bardzo często w podłodze jest taki fajny materiał, nazywa się szkło piankowe. To jest spieniony krzem. Ogólnie krzem jest fajny dla zdrowia, dla życia, więc często robię ten materiał. I często klienci pytają się, czy mogą go czymś zastąpić, czy mogą zastąpić go styropianem na przykład.
Mówię, no, mogą Państwo, no jest to dopuszczalne technicznie, tak? Ale co to jest styropian? Styropian to jest nic innego jak taka cała masa drobnych kuleczek, tak? Kulka, jak wiecie, ściąga energię do środka. I nagle się okazuje, że domy, które mają odczepione styropianem, mają dużo mniejszą ilość tej energii życiowej w domu.
No wciąga.
Bo po prostu styropian to zabiera. Proste.
Przypuszczam.
Więc mogą zrobić, no ale w tym momencie automatycznie blokujecie sobie energię od ziemi. Dziękuję bardzo, tak? Szkło piankowe jest naturalne, puszcza energię ziemi od dołu, to promieniowanie ziemi, a styropian pięknie to blokuje. No, a najwięcej energii, taki turbo doładowanie, to możecie sprawdzić, jak macie...
Jeszcze jedno, świetlik daje w tym momencie ujście, taki jak jest tutaj.
Musi być. Taki jak tutaj nie.
Otwarty powinien być?
Powinien być ostry.
Aha,
Macie coś, co wam...
A, jak piramida.
jak sześciokąt taki.
Tak, tak.
Jak Arek robi.
Każdy narożnik, który jest mniejszy niż 90 stopni, tak, bardzo intensywnie wyrzuca energię. Bardzo intensywnie.
Akurat siedzę na rogu. Wszystko od
No.
Przesuń się tu bardziej.
was biorę.
O.
Więc jak macie coś, co ściąga wam energię, tak, to musi być coś, co tę energię wyrzuci. Ok?
Mhm.
Bo przyroda ma kilka swoich zasad. Jedna zasada to jest zasada ruchu.
Przesuń się gdzieś, to nie mam tyle.
Tak?
Nie, to ściągam od wszystkich.
Wszechświat jest, wszystko jest wibracją, wszystko jest w ruchu, można powiedzieć. Wszechświat nie lubi zastoju. Wszystko musi być w ruchu. Prosta rzecz, jak macie jezioro, które ma dopływ wody, tak, to jezioro sobie płynie, tak? Jest jezioro, wpada z jednej strony rzeka, z drugiej strony wypływa i to jezioro jest. A jeżeli chcecie mieć staw, który wam nie ma żadnego dopływu, to jest kwestia czasu, kiedy zarośnie i go nie będzie.
Mhm.
Tak? Jeżeli będziecie mieć, suszycie ubrania, tak, i powiesicie na sznurku, gdzie jest przepływ powietrza, no to wiadomo, wam to wyschnie, a połóżcie ubrania jedno na drugie, tak, bez możliwości dostępu powietrza, bez możliwości ruchu powietrza.
Zgnije.
Zgnije, po prostu. Wszechświat nie lubi zastoju, potrzebuje ruch. Tak? Jest to jedno z 7 praw, którym rządzą naszym światem, można powiedzieć. Wszystko jest wibracją, wszystko jest w ruchu. Więc w kopule też musi być ruch. Jeżeli byśmy tego świetlika nie mieli, tak, to co się dzieje? On tylko doładowuje, tak, a nie wyrzuca.
A nie wyrzucę.
Ta kopuła wyrzuca przez okna, narożniki w oknach, tak, ale to jest mało.
Aha.
Po prostu. Ujście energii zawsze jest inne. To to samo jak z balonikiem, który po prostu pompujecie, pompujecie, pompujecie. Gdzieś tam to powietrze zawsze gdzieś tam ujdzie po pewnym czasie. No pęknie, się rozwala, tak? Może to nie jest najlepszy przykład, ale generalnie ujdzie. Natomiast my powinniśmy w ujście energii zrobić to całkowicie świadomie, czyli właśnie zrobić coś, co będzie wywalało. Albo to, albo to, jak chcecie. Co?
Albo więcej okien?
Za mało, tak czy inaczej.
A jak okna od samego dołu do góry, znaczy od dołu do góry takie, no powiedzmy jak skórka pomarańczy.
No tu są takie.
Znaczy po obrysie, nie chciałbym takich robić, tylko wiesz,
No.
To jest za biedny jesteś na takie okno.
Po obrysie, no to też on też. A czy każda, wiem, o co ci chodzi, wiem.
spokojnie, butelki się sprzedaj, potem wiesz, o co mi chodzi, że po prostu jest takie trójkątne okno.
Każda energia, znaczy każdy narożnik wywala, tak? Do 90 stopni wywala bardzo intensywnie, potem im bardziej taki, im taki, to tym
Aha, im ostry, tym mniej.
Czy rozwarty?
jest słabiej, tak? Im bardziej rozwarty kąt, tym słabiej wywala.
A, to słabiej.
Po prostu, tak?
To taki ostry będzie dużo wywalał.
Tak. Tak, dlatego tutaj jest taki świetlik sześciokątny, może być piramidka, może być pięciokątny, nam się podobają sześciokątne.
Dobra, a